Siema, jestem Myers, to jest pierwszy odcinek z serii Myers jedzie i dziś wam pokażę moje Ferrari, czyli Ferrari 488 GTB. Jest to jedno z najładniejszych. No, mi się bardzo podoba. Tak ono się prezentuje. Myślę, że wam też się spodoba. Ryk silnika to już jest w ogóle inna bajka, to jest też cudo. Więc tak, ogólnie o tym aucie można tak powiedzieć, że to nie jest hipersportowe auto, ale to jest sportowe auto. Napęd na tył. Silnik chyba z tego co pamiętam 632 konie. Tylko nie wiem, czy to było V7 czy V12. Ale sami tego posłuchajcie. Sobie tutaj na chwilę zaparkuję, bo widzę, że tutaj muszę jedną rzecz zmienić. Więc krótkie cięcie i ja zaraz do was wracam. Dobrze, także już jestem po krótkiej przerwie. Jak widzicie, musiałem trochę ściemnić obraz, ponieważ na nagrywaniu był bardzo jasny, a to mi się nie podoba.
Jeszcze tak odnośnie tego kanału, to będą odcinki od poniedziałku do piątku i powinny się one pojawiać do godziny 12. Będę się tego przestrzegał, żeby były do godziny 12. Jeśli nie będą, to z góry przepraszam, ale no prawdopodobnie sprawy prywatne. Ale na pewno będą codziennie w te terminy. Czyli jak już mówiłem, od poniedziałku do piątku. W środku ona się prezentuje tak. A na zewnątrz tak. Naprawdę bardzo fajne auto, mi nim się bardzo fajnie jeździ. No to jeszcze chwilę posłuchajcie tego. Ja jestem Myers, myślę, że wam się podobało. Cześć i do zobaczenia.